Siemano, godzina 6:30, lecimy na magazyn. A co dalej, to nie wiem. Dostałem informację tylko, że spotykamy się rano o 7 na magazynie. Lecimy. Coś tam myślę, że podziałam. A co, gdzie? Już niedługo się okaże. Jak się spało? Oj, powiem wam, że no dzisiaj to było najcięższe wstawanie od dłuższego czasu, nie? No 5:30 pobudka. Dawno o tej godzinie nie wstawałem i tak powiem szczerze, że kurczę, ciężkawo było. No ale nie ma wyjścia. Zaczynamy tą imprezę. No busów nastawiane, jeszcze chyba za wiele ludzi to nie przyjechało. Ale nie jestem pierwszy. Belgowie się już szykują do roboty. Johan z Steve'em. A tu jakaś altanka, co to jest? No nie wiem, jakoś się tu nawracam, dobra. Widać coś? Coś tam. Musimy chwilę poczekać. Ze względu na to, że nie ma jeszcze kierownika. I nie wiem, co brać tak naprawdę. Niewiele mam, ale nie wiem, co mi potrzebne, nie? Czekamy. Jedziemy. Jedziemy obejrzeć jakieś apartamenty. No zobaczymy. Zapowiedzi wyglądają spoko, a dojedziemy, to się okaże, nie? Mamy 31 km, 27 minut. Ale ode mnie nie byłaby zła droga, wcale z pół godziny drogi bym miał. Lepiej? No może ciutkę lepiej, ze 35 minut, więcej nie. I to takimi lądówkami, nie? No jedziemy, zobaczyć, znaczy jadę sam na razie to zobaczyć. I mam podjąć decyzję, czy chcę to, czy tego nie chcę. Ale wieje, nie jest zimno, powiem wam, jest 9 stopni chyba, czy z 10. Ale tak wietrzysko pompuje. A jedziemy bliżej morza, tak więc tam na pewno mniej wietrz nie będzie. Lecimy, obejrzymy to, zobaczymy, co to jest. Ale zobaczcie, jest godzina 7:50, a ciemna noc. Jak to się, co tu się dziwić, że mi się tak spało, nie? W nocy to się śpi, a nie do roboty chodzi. No, późno się robi teraz widno. Nie wiem, koło 9 może będzie. Wczoraj jechałem o 10 na Rumpelek, to jeszcze szarówka była.
Ciemno jak w lochu, nie wiem, czy coś zobaczycie. Co prawda od tej strony podobno się teraz nie robi, tylko od środka, od szosy, ale to jest blok, to nie są apartamenty. Chyba obawiam się, że nic z tego nie będzie. Wezmę latarkę, no i pójdę zobaczyć to, ale nie no, gdzie na jednego, chociaż zobaczę jeszcze. Czasami to nie jest wcale takie złe. Idę, popatrzę, zaraz wam może coś pokażę, ale to jest bycze. A jeszcze jak tu wejść? Tu woda stoi. Stanąłem na razie tutaj, najwyżej bym sobie zabrał trochę to ogrodzenie. Bym mógł sobie tutaj wjechać. Ale muszę... No, do sklepu blisko, Lidl też pod nosem. 8, zaraz, jaki był kod? 8600. Tylko do czego? Gdzie tu są jakieś drzwi? Wody, standardowa, to w Belgii. Dobra, ja się muszę włączyć, bo zaraz samu to się trochę rozwidniło, to wam pokażę. Z zewnątrz, w środku nawet wam nie będę pokazywał, bo nie wiem, walczę, żeby tego nie robić. To jest nie na jednego gościa. Co prawda połowa tego, no bo to tylko od strony szosy, ale tego jest w ciul jeszcze trochę. To trzeba dwóch ludzi, tym bardziej, że nie wszystkie ściany bez sufitu. Nie ma metrów w ogóle. A roboty jest od groma. Oto na dwóch, ale na godzinę. Tam jest jeszcze dwa piętra wyżej, nie? Nawet nie wiem, gdzie tą maszynę trzeba by było wsadzić. Rusztowanie nie da. Na samą górę pasowałoby wrzucić. Raz, dwa, no to drugie. Później na sam dół, no nie, bo węża nie starczy. Nie, słuchajcie, to nie uwyda. Simon musi wrócić. I możemy wtedy coś myśleć, ale nie bez szansy samemu. Stanąłem aż na parkingu, bo policja jeździ, patrzył się na mnie, ja na chodniku stałem. A nie chcę jeszcze, nic nie zarobiłem w tym roku, a mandatu zarobić. Ale powiem wam, że no nie, to jest byk. To jest podobna robota, robiłem coś takiego już kilka razy. I to jest do zrobienia, ale nie samemu. Przecież ja bym tu wychodził z tym wężem, do pleców musiałem sobie go przyczepić, nie? Łażenie od groma. I tu fajna by była ta maszyna, ta Ritmo, co ją mieliśmy w Knokę. A nie tylko w Knokę. A dwa razy w Knokę, no. Ona by była tutaj fajna, bo tu nie ma dużo metrów, to by po schodach sobie z nią chodził.
O. I do niej też idzie silos przypiąć, chociaż ja nie wiem, czy to jest sens silos w ogóle rozstawiać. Nie bardzo jest do czego. No nic, czekam na jakiś adres. Jakiś domek. No dużo lepsza opcja będzie dla jednego gościa. Stanąć, zrobić domek i już, nie? Dobra, czekam, zobaczę, jakiś może adresik dostanę i jedziemy, a jak nie, to jedziemy do domu, idziemy spać. Żegnamy się z tą budową. Jedziemy oglądać domek w drugą stronę mojego domu, ale to nic. Dosyć blisko dla Hibomy. Robiliśmy dla nich tam już kilkanaście pewnie domków. Jedziemy zobaczyć, czy w ogóle jest... O, przepraszam. Czy w ogóle jest gotowy? Ponieważ supervisor nie odbiera. Powinien być gotowy, co gorsze nie mam klucza. Piotrek pozabierał, Simon pozabierał klucze, ale podobno jakaś ekipa niedaleko, kilometr stamtąd robi też dla nich, czyli klucz będą mieć. W razie jak będzie pozamykane, to sobie podjadę i klucz wezmę. Więc jedziemy, mamy 42 minuty i 38 kilometrów. Jedziemy, zobaczymy. Myślę, że tamto będzie ok. Patrzcie, jaka zima. Prawie jak roztopy w Polsce. Woda stoi co chwilę. O. No lecimy. Mamy jeszcze od groma, jeszcze 30 kilometrów. Ale to nic. Za pół godzinki jesteśmy. Ten domek. Tylko mam problem, bo nie mam klucza. A tu jest taki klucz, kurde, ten. Ej, mam chyba, czy nie mam tego klucza? Nie wiem, zaraz zobaczę. Woda stoi. I nie wiem, czy dwa piętra, czy trzy. Jeszcze adres miałem, nie ten. Trzy pewnie. Na samej górze też. No nic. Idę, szukam klucza. Kurde, nie wiem, czy Simon go nie wziął. Może być, że Simon ma. A jak nie ma Simon, to mam ja. To wtedy będzie gites. Jesteśmy w środku. Kurde, chyba ma, to chyba prądu nie ma. Woda to tam gdzieś pewnie w ogrodzie by była. Otwarte to jest? No, a to jest otwarte od tyłu. Bez przypału. Tylko mamy problem, bo nie mamy izolacji jeszcze. Wysoko, nie? Kurde, znowu wysoko.
No, dwie drabiny potrzebuję. Tu trzeba rozstawić pierwsze tu, tu. Później tam drabinę tu, tu. No nic. Ale ja nie wiem, właśnie czekam, co z tą izolacją. To jest główne pytanie w tym momencie. Tak to normalny domek. Dosyć spory. Tylko woda w środku, standard podchodzi. Widzicie, jak to wygląda? Tutaj idę po kawałek izolacji i się przebieram. I wyciągam graty jak tak. Działamy. No dobra, słuchajcie, moi mili. Graty co były, mam wyciągnięte. No i co, biorę się za zabezpieczanie, bo nic bardzo dzisiaj więcej nie zrobię, nie mam prądu. Tam mają, kurde, ale to jest, tutaj jest zrypane to, nie? Że nie wszędzie jest prąd, chociaż czekajcie, może wyjdźmy jeszcze na ogród. Zobaczmy, może tam gdzieś jest, ale pogoda się zaczyna słaba robić. Mają tam, w tamtym domu, ale do tynków nie dadzą, bo za dużo by poszło. I trzeba agregat będzie. No nie, bez szansy jakiejkolwiek. W tej firmie właśnie nie mamy prądu. Idę, biorę się za zabezpieczanie i będziemy działać dalej. Coś tam powoli zabezpieczam, ale powiem wam, jest lipka. Tam drzwi to spoko, ale lipa jest taka, że tych czarnych płyt w ogóle się taśma nie trzyma. Nic. No, jest tu taka wilgoć, a ta taśma jeszcze jest taka, o nie. I ona nie chce się chytać. No nic, ale jakoś tam powoli działam, nie? Lepiej coś robić, jak nie robić nic. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, ale zaraz też pasowałoby coś siąść, jeszcze wciągnąć. Przerwę jakoś zrobić, popatrzeć trochę, a to nie bardzo jest na co. Tam sobie chłopaki działają. No co, tu zaraz, aby patrzeć, jeszcze z 4 takie powstaną, albo więcej. Z tyłu pewnie też. Na pewno. No, także tak. Jest i belgijska zima. Nie dość, że wieje. To pada. No niestety. I o tak do marca. Słuchajcie, dół, co mogłem, porobiłem. A pula i sterki są poprzykręcane. Był właśnie gość od izolacji, jutro ma być. Pomogę mu tylko wyrzucić wełnę, no bo on mówi, że tutaj nie ma gdzie zostawić. No ja mu się wcale nie dziwię. Gdzie w tej wodzie wełnę? <laughs> Worki fruwają. Nie zostawi tutaj wełny, bo jak wełna naciągnie, tak Kaplica, nie? Nie wyschnie. Ale patrzcie, jak się trzyma wszystko, widzicie? Obczajcie. Jeszcze nie zacząłem, a już jest odklejone. Nic się nie trzyma, nie? Ciężko się robi, ale no nie ma wyjścia. Idziemy na górę. Już powrzucałem sobie trochę. Znaczy trochę, no drabinkę, jakieś tam folię, nie? Idziemy coś kleić. Stwierdził, że jutro może zrobi górę. Nie wiem, ile tam tej góry jest. Kurde, chyba trochę będzie. Ale to nic. Jutro zobaczymy. Ja w pierwszej kolejności rozstawię jutro rusztowanie. Bo on mówi, że też jego dwie drabiny będą za krótkie. A ja i tak muszę rozstawić. To mi to tam tak naprawdę jest jeden ciul. No i co mamy tutaj? Toaletka. To jest co? Łazienka. Dusie. 90 na 140. Tutaj skrecha. I tutaj pewnie idzie cement. To wszystko muszę poczyścić, bo to jest... No nie trzyma się. No ale pierwszy biorę się za okno. Ale jest brzydko na dworze. Aż się nie chce wychodzić. Dobrze, że nie muszę. Dzisiaj, jutro muszę graty tylko resztę wrzucić. No. Ale wysoko, strasznie wysoko. Sporo będzie tego. Sporo będzie wylewki, widzę. No, drugi pokoik. No. Spoczko. Nie no, klatka najgorsza. No i ta góra, wiadomo, samemu to będzie z tą wężem, nie? Ale da się radę. Sporo pokoi. Raz, dwa, trzy, cztery i na górze spory domek. No. Taki, no. To mam tu roboty, zajdzie mi się. Nie zrobię w ciągu tam, nie wiem, tygodnia, nie? W 2 tygodnie nie wiem, czy to zrobię. A, ile się zajdzie, tyle się zajdzie. No, mówi, że nawet nie ma gdzie stanąć, bo do okien przyjechali na 5 czy 6 samochodów. No tak jest, ja nawet nie mam jak wyjechać teraz. A nie, on jak pojedzie, to ja bym wyjechał, jakbym chciał. No ale jeszcze przecież nie będę jechał, nie? Biorę się za robotę. Wbijam się w te okna i oklejam sobie powoli. No, wam nie będę tym zanudzał. Się cieplej zrobię jakoś tego, to będę wam trochę więcej nagrywał. A na razie to tak jeszcze po świętach pierwszy dzień, to wiecie, jak się to robi. Robię, bo robię, ale... Ja mówię, że w środku jest dużo wody, nie? No jest, no bo tam ileż tam 2-3 centymetry jest tej wody, ale patrzcie, co sąsiady mają w ogrodzie. <laughs> Wybrali sobie trochę ziemi. Jak nie będę miał wody do maszyny, to już wiem, skąd mogę brać. <laughs> Ja pierdzielę, nie?
<laughs> Dobra, Brechta, jakiś golfik stoi bez tablic. Może na handelek. Może jeszcze kupimy jakieś auto tutaj, co? No ale bajora. No co? Ryby wpuszczać. Simon mógłby łowić, nie? Dobra, biorę się dalej, ale Brechta. Co się tu odstawia? Czasami to mnie tak bawi. Słuchajcie, mam prawdziwą bombę. Odezwał się do mnie gość, ale mnie kurde, czajcie, stanąłem gdzieś krzywo, kostka mnie boli. Chodzić nie mogę. Z drabiny schodziłem, ale to mniejsza z tym. To jest nic, zagoi się. Słuchajcie, mam prawdziwą bombę. Odezwał się do mnie gościo od traktora John Deere'a 6810. 6810. 2 tygodnie temu dodałem filmik. John Deere, New Holland i sporo innych maszyn dla Was. To jest tytuł filmu. Zachęcam do obejrzenia. I co? Mamy nową cenę. Tak. Słuchajcie, odezwał się i jeżeli ktoś będzie zainteresowany, cena poszła 1000 w dół. Chcę 21,5. A jakbyśmy się dobrze potargowali, gdyby ktoś był zainteresowany, to może jeszcze byśmy tam jakąś stówkę na jakieś dobre litku popuścili. To już macie opuścił na transport i jeszcze na zarejestrowanie wam zostanie, nie? No to mi się wydaje, że dosyć sporo, dosyć dobra cena. No, znając życie, to tutaj dużo ludzi się pyta i coś mu tam mogą proponować, ale nikt nie był na miejscu, nikt nie jest racjonalny. Najracjonalniejszy tutaj kupiec to jest taki, który był i oglądał. I to jest, jeżeli nie pamiętacie, to jest ten ciągnik 6810. No, fajny ciągniczek i zastanówcie się. Jestem w stanie pomóc wam go kupić, a obstawiam, że w tych pieniądzach to on już go zhandluje, nie? Jeżeli nie, no to znając życie, to on się odezwie do tego polskiego handlarza, który oglądał, to i on go ożeni. No, a nie oszukujmy się, no ciągnik od pierwszego właściciela, no zobaczcie jaki stan, no ja wiem, tam dzwonił jakiś chłopak, mówi, był bardzo zainteresowany, ale opony. Że opony to duży koszt. No tak, opony to jest duży koszt, ja wiem, dlatego ten chłop też pewnie go sprzedaje. No ale obujecie go sobie, no i te 10 lat czy ileś te opony będziecie mieć. Ale przynajmniej żadna skrzynia, żaden silnik, nic tam nie trzeba takiego robić, nie? No to kurczę, ciągnik raczej pewny, no rzadko kiedy się zdarza, żeby taki ciągnik był sprzedawany, nie? No tak więc zastanówcie się.
I gdyby ktoś był zainteresowany, to na maila importmaszyndg@wp.pl. Wszystko z małych. Zapraszam, mogę pomóc, transport organizuję, nie ma problemu też. Jedzie w razie coś to prosto do was, do domu. Wszystko jest do dopięcia, no. Byleby ktoś był zainteresowany. No nie będzie, no to nie będzie. Też się nic nie stanie tak naprawdę. Ja tutaj nie mam... No nie mam z gościem żadnej umowy czy coś podpisane. Powiedziałem, że zaproponuję. Popytam. Jak będzie ktoś chciał, no to będziemy handlować. Nie będzie ktoś chciał, no to nie. Ja idę dalej do roboty, oklejam powoli te okna. Ale mówię wam, stanąłem krzywo. Schodziłem z drabiny i gdzieś mi noga się delikatnie ten... Kostka mnie tak boli. Pasowałoby już chyba jechać do domu, co? Nie, idę do roboty. John Deere, New Holland, John Deere i wiele innych maszyn dla was. Tytuł filmu, zapraszam, wracajcie, zobaczcie go sobie i w razie coś to się odzywajcie. Jak tam u was? <clears throat> U mnie <laughs> niewiele się zmieniło. Przerwę sobie zrobiłem i lecę, ale powiem wam, że tu sporo izolacji muszę jeszcze wziąć. Tam jakiś silikon, przecież czymś to trzeba poprzyklejać. No. Muszę na jutro wziąć wkrętarkę, czy tam zakrętarkę, młot. No. Trzeba. Lecę, biorę się za te okna, bo jeszcze jest ich kilka. Fajnie by było je pozaklejać dzisiaj i chyba by było na tyle, nie? Tak mi się też wydaje, że wystarczy. Słuchajcie, jest godzina już po czwartej. Na dworzu już się zaczyna robić szarówka. Mam pooklejane jedno okno sobie zostawiłem. W razie jak będzie mi się coś kurzyć, czy będę gruntował, to sobie jeszcze uchylę. Co tam się dzieje? I sobie uchylę. No i co? I ja też niedługo kończę. Z wami też się będę żegnał. Ale mam jeszcze jedną sprawę, bo sobie tak kurczę, sam jak robię, to mam czas na przemyślenia różne. I ja sobie tak myślę, że gdyby ktoś chciał, niedługo moja 80 będzie jechać do Polski. Tak jestem z chłopakami umówiony. Gdyby ktoś jeszcze ją mimo wszystko chyba chciał, to mógłbym ją oddać. Bo przecież ja jak będę chciał do odśnieżenia, po co ja mam się bawić w jakieś przednie napędy czy coś, jak ja samika jeszcze tutaj w razie coś mam, to mogę go zostawić. No. Tak więc gdyby ktoś chciał tą 80, to jest 3,5 tysiąca euro plus transport. Nie wiem ile transport, wszystko w zależności dokąd. Ona niedługo będzie jechać w razie coś. Ona gdzieś tam maksymalnie pod koniec stycznia będziemy ją ładować i będzie jechała. Jeżeli nikt nie kupi, nic się nie stanie. Ja sobie ją wywiozę, pojedzie do teścia i niech stoi na razie, później ją sobie zabiorę, nie?
A no chyba, że ktoś będzie w Polsce chciał, ale wtedy cena podskoczy delikatnie. Ale gdyby ktoś chciał bezpośrednio stąd, ja na pewno będę jechał ją ładować i nagram, ale w sumie ja tam nic więcej nie potrzebuję. To, co na filmach tych było widać, że ona jeździ, odpala, hamuje. Pompa wspomagania, nie wspomagania, pierdzielę, pompa wody i pompa hamulcowa podobno jest do wymiany. A reszta podobno jest spoko z dokumentami. Tak więc gdyby ktoś chciał, mogę oddać, ale nie muszę. No bo kurczę, narobi mi się też tych ciągników i co ja później z tym wszystkim będę robił, nie? No, słuchajcie, ja kończę na dzisiaj. Ja jeszcze idę coś tam sobie porobić, ale też już niezbyt długo. A wam co? Życzę miłego wieczoru i co? Do następnego!